Siemaneczko, z tej strony Miki, witam was bardzo serdecznie na mapie North Brant, seria singla. Dzisiaj sobie zaczniemy kopanie ziemniaczków. Tutaj mamy zestaw odwożący Mercedes Actros i jakaś kontener. Tutaj wiaty postawiłem, żeby na maszynki, ale jeszcze nie zdążyłem powstawiać, bo dopiero co chłopaki zjechali, ja mówię, nagram. No i tutaj jest Grimma Tektron 415 i my wsiadamy, odpalamy i lecimy na pole. Myślę, że odcineczek się spodoba. No raczej też nie będzie jeden z dłuższych, bo jednak chciałbym, żeby go dzisiaj jeszcze może wydam. No dzisiaj, jakby ktoś chciał wiedzieć, to jest, dzisiaj jest, co jest dzisiaj? Środa, o matko boska, ma dobry skręt ten kombajn. Naprawdę dobry skręt. Ale co? Dość szerokie dość jest. Także lecimy. Nam krowy chodzą po drodze. No dzisiaj tobie pozwoziłem, proszę bardzo. Przejdziemy tutaj. Tutaj jest trawa z tej drugiej łąki. Tutaj siano kiszonka. Już było jeszcze więcej tak dotąd i jeszcze wyżej, ale już nakarmiłem. Tutaj jeszcze słoma jest z tamtego pola, co muciliśmy. O i tutaj jest Silo King, proszę bardzo, Walterka, no i Manitka. Ale my bez zbędnego gadania ruszamy na pole, bo trochę tych pyrek jest. Nie powiem, że nie, bo jest dość dużo. Także lecimy. Wy pewnie powinniście jeszcze sobie obejrzeć serię na mapie Będzienica. Tam na tej mapie robiliśmy oprowadzanko i żniwa rzepaczane. Fajna mapka, trochę jednak większa. Seria na dwóch, razem z Michałem ją tam robimy. Także zapraszam serdecznie, kto jeszcze nie widział. A my tu chyba musimy skręcić, bo tam chyba nie przejedziemy. Także tutaj musimy się tłuc. No jednak trochę nam zajmie ten dojazd na to pole. Ale później Mercedesem jak będziemy kopać, to się dojedzie raz, dwa, bo jednak on to jest szybki. Jeszcze gdyby nam bardzo sypały te ziemniaczki, to mam jeszcze jeden kontener. Także zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie.
Jak to nam pójdzie. I na Rolniczej Dolinie pewnie teraz był odcinek z wywozu obornika i tak zaraz szybko, wcześnie rano jak wstaję, jak oprzątam, że sąsiada nie było i co zawiozłem 60, żeby założył mi Zdzichu kabinę. Teraz w tym następnym odcinku mam do niego pojechać, bo już mi mówi, żeby przyjechać, bo już stoi. Ja tam obejrzałem, tak jak byłem u sąsiada wieczorem, bo sąsiad miał tam wyprawiane jakieś imieniny, coś tam, coś wyprawiał. Mniejsza z tym co, coś wyprawiał. No stop, trzeba się zatrzymać, dobra, jedziemy. Coś wyprawiał, no i tak ukradkiem zobaczyłem, no to 60 ładnie wygląda, jest picabello magnifique, burżuazja normalnie. No i to tak jakoś nam zleci te odcinki, ale raczej będzie chyba uprawa pod zasiew, no i może zasiew zrobię. Zobaczę, jakby mi to wyszło. Światło mogę zgasić, koguty tak samo. Dobra, lecimy. No także sobie tu kopiemy ziemniaczki. Dość galantne pole tutaj mam, ale już nam dość sypie, tonę już mi sypło. Nawet szczerze to nie wiem, ile ten Grimme ma ton pojemności, także to się wszystko nam okaże w czasie. No ale sypią ziemniaczki, no bo tu już jest troszkę. Ale co, ja załączam tempomat. No i co? Dzisiaj tak chyba za dużo odcinków nie będzie, bo ja mam tak słaby internet. A chyba dopiero 2 lutego będę miał nowy transfer. Drugiego albo nawet nie wiem czy nie dalej. Także no teraz będziecie wam trochę smutno, bo no nie mam dobrego internetu i nic z tym nie poradzę. Skończył się, bo było jednak pobierania trochę modów. Później jednak tu coś się wrzuciło, jakieś odcinki się wrzucało. No i to tak ten internet zżarło. A jednak jak nieraz odcinki ważą tam po trochę, no bo one ważą nieraz po 3-4 giga, no to internet się raz dwa skończy. A jak ja mam aby 40 giga, to raz dwa nawet się człowiek nie obejrzy i już internetu nie ma.
No także będą 3 serie, ale no nie wiem, jak te odcinki będą wychodzić. 2 odcinki na pewno będą, bo to już musi być. Będzienica będzie też raczej, ale ta mapa, czyli North Brant, seria singla i seria z Rolniczej Doliny po sąsiedzku, to na pewno będzie, bo tych na razie się nie pozbywam, a ta na nowoczesnym gospodarstwie, na tej Będzienicy, to raczej ona będzie tak 2-3 razy w tygodniu, zależy jak to nam pójdzie. Albo no ta seria singla będzie trochę rzadziej, bo to nieraz to nie mam nawet weny, co tu wejść, co zrobić. No więc nie wiem, jak to nam pójdzie. Ale myślę, że tak szybko się tej serii nie pozbędę, bo to jednak fajnie się tu nagrywa, bo duże maszynki. Zobaczymy, jak to nam wszystko pójdzie. Na przykład takim kombajnem to w miejscu tutaj można nakręcić, prawda? Ale to wszystko się okaże, jak te odcinki będą wychodzić. Wszystko będziecie mieć na grupie, znaczy się na tych grupach Rolnicy Eriksona i Farming Simulator 15-17. Na tych grupach te linki tam wydaję. Dziękuję za, że mogę tam w ogóle udostępniać te linki, że wy to oglądacie. Już mam 11 subskrybentów, za wszystkie subskrypcje bardzo dziękuję. Komentujcie moje odcineczki, nawet i do statystyk. I gdyby ktoś chciał zagrać na Losenbergu, tak jak mówiłem, to zapraszam, bo jeśli nie, to tutaj jeszcze Krystian ma farminga, to dam mu mapę i po prostu w trójkę nagramy, ale jednak w czwórkę jakby było, to by było fajniej. No to jednak czwórkę raźniej. No ale to się wszystko okaże w najbliższym czasie, jak te odcinki będą wychodzić, czy wam ta seria później by przypadła, bo tam to są dość galantne maszynki. Także czekajcie na tą serię, bo ona na pewno będzie. Tylko jeszcze na razie nie mam z kim jej nagrać. A sam na takiej wielkiej mapie nie będę nagrywał, bo to jest galantna mapa. Tam się lepiej nagrywa w trójkę. Że tam koledzy pisali, ktoś tam pisał, że ma wersję na Steam. To nie ma żadnego problemu, możecie z nami zagrać. Płytówka a Steam to się nic nie różni. Serwery są takie same, że tam ja jestem na TeamSpeaku. Zapraszam bardzo serdecznie. Od godziny gdzieś tak, no teraz w tym tygodniu to gdzieś tak od 11, od 9:30 jestem do późna.
Także wbijajcie, ja was nie pogryzę. A serdecznie zapraszam. No i tak wam powiem szczerze, że dość nam sypie. Gdzie tu mamy? O, Mercedes 8x8, Agrar MP4. Proszę bardzo, koguta zapalim. Przyciemniane szybki to ma. Tutaj jest jeszcze jedna przy kontener, tamten jest większy. Ja myślę, że ten mi na razie wystarczy. Lecimy. Szybki fajnie przyciemnione nawet są. To dość galantnie leci nam. Michał by się mógł więcej wypowiedzieć na ten temat, jakby był, bo jego tata prowadzi firmę transportową. Także ma chyba tak podobnego Actrosa, jak mi się wydaje, i chyba nawet dwa te Actrosy ma. To najwyżej napiszcie w komentarzach, jakbyście chcieli się więcej tego dowiedzieć, bo ja tam za bardzo się na tym nie znam. Tam wiemy, jak wygląda Scania, bo my mamy w straży Scanię P4020, także jest bardzo fajna. Mieliśmy też Renault Medium. No ale tak to samochody rozróżnię, nie? No bez przesady, no tak to aż tragicznie ze mną to nie jest. Jedzie tak? Oboż, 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 oboż. Nie wiem, czy nie będzie trzeba podnieść, ale to się chyba nic nie stanie z tym. A chwilkę, a bo ja tutaj za blisko podjechałem. Ale Mercedesik ładny. Fajny Mercedes, mnie się on podoba. Tutaj takie dwa Micheliny są. Bardzo. Dobra. Byłoby. Dobra, lecimy. Wszystko się kopią. O kurde, jeszcze sypło. Taśmociągu chyba nie wyłączyłem. Co tu mamy? Nie, tutaj nic takiego ciekawego chyba nie ma. Także co? Kopiemy dalej. Mamy 10 minut odcineczka, 11. Także jeszcze troszkę i będziemy kończyć. No i jeszcze pewnie zbiornik nakopiemy. Myślę, że się zaraz przetnę przez środek. Najlepiej by było. Się dobrze jeździło.
Się lepiej nawracało. No i piszcie w komentarzach, co ja mam w następnym odcinku robić, bo na razie nie wiem, co nagrać, nie mam żadnego pomysłu. Czy jakieś prace pożniwne na jakieś tam gruberowanko, czy jakaś podoryweczka, czy coś. Bo naprawdę nie mam żadnej weny, co by tu nagrać. Bo tak szybko to może kiszonkę jakąś, ale to bym musiał pewnie jakieś pole obsiać kukurydzą, a najlepiej ze dwa, bo jednak 40 krów to żre, a nie je, tylko żre, meli jak nie wiem. Także co? Napiszcie w komentarzach, co by nagrać, to ja to rozpatrzę tą sprawę, bo jak nie, to w następnym odcinku zbieranie kamieni po ziemniakach. Albo zobaczymy, jak Grimme będzie przepuszczał, to będą zbierania ziemniaków. Wezmę Bożenę i będzie Bożena zbierać. Także no napiszcie w komentarzach, żeby Bożena nie zasłabła mi tu na tym polu. No i tak to jest, wszystko się dzieje. Nic nie zrobimy. Oglądajcie odcinki, tak jak mówiłem. Ja się lubię jednak powtarzać. To akurat wiem. Może tam jakąś serię się zacznie taką od zera, ale to jakąś wtedy bym musiał zastąpić. To tak wiecie, od zera są jakieś małe maszynki i później coraz większe, coraz większe, coraz większe. Żeby się dorobić, bo tutaj to jednak na odcinek kupię daną maszynę i mam. I się wszystko, i co odcinek jest jakaś inna maszyna, jakaś inna, no jakaś inna maszyna, jakiś jest coś innego. Żeby to wam się nie nudziły te same ciągniki. Tu. Że nie wiem, oceniajcie tam. Piszcie w komentarzach może na jakiej mapie by to nagrać. Takie od zera. Że jakieś są małe maszynki na początku. Jakiś tam ten, nie wiem. Tak na początku jak na Goldcrestie było. Goldcrest Valley, tam co były takie małe maszyny. Nad tą mapą myślałem też. Bo tam to już sobie pograłem na samym początku. Tam się już tak dorobiłem, że wam mówię.
No ale co, no zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, no bo teraz internet słaby jest. No chciałbym jakby, żeby był jeszcze lepszy. Jakby był bez limitu, to już w ogóle to by odcinki to chyba były ze 3 dziennie. No ale jest limitem i jeszcze z rok, dwa, nie, jeszcze 2 lata się musicie pomęczyć z takim czymś, że pod koniec miesiąca już jest po prostu internet do kitu i będzie mniej odcinków. Będą albo wcześnie rano wydawane, albo późno. Do mnie to też jest trochę uciążliwe, bo na noc muszę komputer zostawić, ja całą noc wgrywa, teraz w tym momencie mi się wgrywa jeszcze mapa Będzienica. Także no kurde, jest to trochę jednak uciążliwe, bo już jest tam chyba 50%, a w nocy już miałem 90%, tylko był za długi tytuł. No i mi się od początku wszystko wgrywa, jest dopiero 50%, a już od 6 chyba to mi się wgrywa bodajże. No także no wiecie jak to jest. Wszystko dobrze, ale musi być jeszcze lepiej. Jakaś rejestracja, coś tam, jakieś ruskie coś. Nie wiem, że chyba nawet dwóch nie nasypię kontenerów. A nie no, w sumie można niedługo jechać po tamten kontener. Na przód trochę się nasypie, na tył później. No, ziemniaczki dość galantnie tutaj przysypały. Później w następnym odcinku z Rolniczej Doliny, teraz w tym odcinku będzie, jak to się nazywa, będzie uprawa i siew, a jeszcze następnym będę chciał zrobić jakąś taką akcję dość galantną, czyli że będzie jakieś, wiecie, no kopanie ziemniaków czy buraków. No bo później to jednak siewy, rozsiewanie nawozu, uprawy, orki, to tak wyjdzie jakoś. No i tak powoli już ta seria dość się rozkręciła, także no tam jest dużo wyświetleń, tam jest nabita, zwłaszcza pod ziemniakami, jak tam jest chyba ze 130 wyświetleń, to normalnie to jak ja to widzę, to taki mam uśmiech, że normalnie nie wiem, jak wy to zrobiliście, ale zrobiliście. Gdzie dziękuję bardzo.
Zostawiajcie subskrypcję, bo będą fajne odcineczki, chociaż będę się starał, żeby były fajne. Także próbujcie, wbijajcie te subskrypcje, żeby było nas jak najwięcej, żeby jak najwięcej ludzi dostrzegło mój kanał. Bo to też jest wasza zasługa, że ja tutaj jestem, bo tak jakby zaś z was od razu tak nie było, że tyle wyświetleń by nie było, to nie wiem, czy później ten kanał by był. A tak jest, kręci się i nadal będzie. Myślę jeszcze nad jakimś oprowadzeniem po gospodarstwie, ale to tak dopiero pewnie jak będę wycinał jakieś krzaki na rowie, żeby trzydziecha była jednak na dworze. Może się przejedziemy po polach. Poobchodzimy, czy jakieś straty są, bo u mnie śniegu jest zero praktycznie na zbożu, a na orce jest tyle śniegu, że normalnie orki nie widać, ziemi nie widać, a śnieg jest. A u mnie na polu lodowisko, także no nie wiadomo, czy to będą jakieś przemarznie to, czy nie przemarznie. To wszystko okaże. Zobaczymy. No tu mamy 19 minut. Także jeszcze trochę sobie będziemy pewnie kończyć ten odcinek. No ale wam powiem, że się nie spodziewałem, że tyle mi tutaj nasypie tych ziemniaczków, no bo to jest dość konkretne, że tak sypie, bo już mam 10 ton i z dwóch przejazdów, można tak powiedzieć. No także, no galantnie, galantnie. Nie powiem, że nie. No i co, i to tak jakoś się kręci nam w kółko. Teraz jeszcze tydzień i ferii nie ma. To już jest dzisiaj środa, także ferie jeszcze trochę i pykną jakby ich w ogóle nie było, a były, są. Fajnie by było, jakby były jednak dłuższe, nie? Te ferie, tak jeszcze z tydzień. To by 3 tygodnie tych ferii to by akurat było fajnie. No i 3 miesiące wtedy by mogło być wakacji. Także no to by mogło być. Ktoś by z nas musiał być jakimś tutaj ministrem edukacji, żeby taki pomysł zrobić, żeby to wyszło w życie. Także no, jakby ktoś chciał zostać ministrem edukacji, także zapraszam serdecznie. Bądźcie, może my już nie będziemy mieć tych ferii dłuższych i wakacji, ale następne roczniki. No więc uczcie się, można tak powiedzieć.
Żebyście byli politykami. No tak za bardzo wam nie życzę, żebyście byli politykami, bo niektórzy polityk to ma przesrane, ale jak Cookies może. <laughs> No ale takie życie. Nic się nie zrobi z tym wszystkim. To i tak nam buja ten kombajn, że normalnie nie wiem, czy za szybko się jedzie, czy co? Możliwe. No ale my co? Ja wam bym z tego miejsca tutaj bardzo podziękuję za obejrzenie tego odcineczka. Komentujcie, subskrybujcie. Do kolejnego odcineczka. Trzymajcie się. Na razie, cześć.